I dzisiejszym sponsorem tego odcinka jest Key Drop ze super skinami do gry C S G O. Oczywiście użyjcie kodu AdrianNils, by zdobyć plus pięć procent z każdym doładowaniem na Key Drop i cieszyć się swoimi superowymi skinami. Cześć, witajcie, z tej strony AdrianNils, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Tym razem wytłumaczę Wam, czym jest, jak działa GeForce Now. Jest to druga część do mojego poradnika, jak zagrać w grę bez instalowania. Oczywiście zostawię Wam do tego link w opisie. Subskrybujcie z dzwoneczkiem, by otrzymać powiadomienia z swoimi filmami oraz lajka pod tym filmem. Będę Wam za to bardzo wdzięczny. I no i co? Wytłumaczę Wam, jak dokładnie działa GeForce Now, jak na nim grać, jak z niego korzystać, na jakich platformach, bo już tłumaczyłem Wam subskrypcję i że tak w ogóle istnieje takie coś jak GeForce Now. Dobrze, lecimy. Oto jesteśmy w aplikacji NVIDIA GeForce Now, lecz NVIDIA GeForce Now, tak jak Wam już mówiłem, że to już nie działa na przeglądarkowym, tylko normalnie w aplikacji. Jeśli sobie na przykład wejdziecie w daną grę, jeśli jesteście na głównej stronie GeForce Now, gdzie przeglądacie różne gry, wybieracie daną grę, na przykład Battlefield cztery Premium Edition. Będziecie musieli wybrać, wybierz platformę, której używasz do uzyskiwania dostępu do tej gry. Wybieracie, jeśli macie Battlefield cztery na przykład na Steamie, wybieracie Steam, klikacie zagraj i potem dalej logujecie się na swoje konto. Natomiast Origin się logujecie na swoim koncie Origin, jeśli posiadacie na przykład Battlefielda na Origin. I to jest tak zależne od różnych gier. Nawet od razu widzicie, wybieracie wtedy platformę G O G kropka com albo Epic Games Store. To jest niezależne od każdej gry. Ale czego Wam jeszcze nie mówiłem? Również jeszcze bym Wam pokazał, że jeśli klikniecie sobie zagraj na niektórych grach, macie nawet efekty z R T X-ów. Dodają tutaj różne tytuły gier, które jest jakaś nowa gra, będzie tutaj. Wszystkie gry tutaj są.
Również też zapraszam Was na mojego Twitcha, będziecie mieli link w opisie, polecam też serdecznie. Ale skoro już Wam tłumaczę, jak to działa, to powinienem Wam jeszcze podkreślić to, że jeśli mamy tutaj jako daną grę, wyświetla nam się też ilość graczy, jaką jeszcze dalej macie i wciąż i tak dalej. Mamy tutaj wyświetlone na przykład Electronic Arts, na przykład Square Enix, mam tutaj od Ubisofta też mamy gry z efektami R T X. Po prostu znajdziecie tutaj wszystko i nawet kiedy na przykład macie, macie, chcecie zagrać w taką grę jak League of Legends, to te gry wszystkie, które tutaj są, one są zainstalowane na takich komputerach, które nie mają ekranu. Nie mają ekranu, to są po prostu takie, to są takie komputery, które nie posiadają ekranów. I te komputery, po prostu jeśli sobie klikacie zagraj, potem komputery, oni wam udostępniają ekran, a wy tak naprawdę sterujecie ich komputerami i swoją grą na swoim koncie. I tak to mniej więcej działa. Yy, możecie grać za darmo jedną godzinną sesję, potem was wywali, bo to też już mówiłem w tamtym filmie. Jeszcze raz wam powiem, link w opisie. Dodam jeszcze to, że gaming z chmury na wszystkich twoich urządzeniach, komputery z systemem Windows, komputery z systemem macOS, czyli od Apple'a, nie polecam ich za bardzo, Android T V, czyli twój telewizor z Androidem, na wyszukiwarce Chrome, co już usunęli, więc to się już nie liczy. A oczywiście Androidy, czyli w sklepie Play. W sklepie Play możecie sobie wtedy ściągnąć aplikację i grać na padzie. To jest na Google Play, czyli no sklepie Play. NVIDIA GeForce Now. Możecie ją wtedy sobie zainstalować na swoim urządzeniu mobilnym, grać na padzie. Niestety ma to już pięćdziesiąt przecinek osiemset trzydzieści osiem ocen, ale ponad milion już, e, pobrań, więc nawet im to jakoś poszło. Skoro skończyliśmy jeszcze wam na tłumaczeniu Androida, to teraz macie jeszcze Safari, czyli iPhone oraz iPad, czyli telefon iPhone'owy, czyli tak nam macie na tym, zapomniałem jak się nazywała ich platforma podobna do Google Play, więc Safari. Jeszcze na Microsoft Edge, czyli na, na przeglądarce od firmy Microsoft oraz też na telewizorach L G, czyli L G T V. Wybrane modele z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
I szybka dla Was instrukcja, dołącz, wejdź do gry. jeden. Utwórz konto. dwa. Pobierz aplikację. trzy. Połącz się ze swoją biblioteką gier. Czyli tak jak Wam tłumaczyłem, jeśli macie sobie jaką jakąś grę, to na GeForce musicie się zalogować na ten swój, na ten swój account i wtedy możecie po prostu dalej grać, tak? Jeśli się oczywiście zalogujecie, bo to nie jest tak, że możesz grać wszystkie gry za darmo, bo musisz mieć do tego konto i musisz mieć tą grę zakupioną na danym koncie. To była moja część druga do poradnika, jak zagrać w grę bez instalowania. Będziecie do tego mieli link w opisie. I myślę, że wam jeszcze wytłumaczyłem, jak możecie z tego korzystać, bo tam wam wytłumaczyłem, że takie coś jest, o tych subskrypcjach i tak dalej. Tutaj wam jeszcze powiedziałem też, na jakich platformach jeszcze możecie zagrać. Pokazałem wam też, że jest na Google Play, więc będziecie sobie wzięli. Macie również zakładkę Free to Play, gdzie są po prostu gry, które są ogólnie za darmo i które, ma, które są na GeForce Now. Jest ich dziewięćdziesiąt osiem, więc nawet sporo z tych z free to play. Nawet dodali, jest nowy Dying Light Stay Human. To też go tutaj dali, że można go zagrać, ale trzeba go przecież kupić. Okej, to myślę, że wam się ten odcinek spodobał. Subskrybujcie z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco oraz zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Życzę wam dobrego dnia, pa! I nie zapomnijcie o moim Twitchu.